Siema, z tej strony Poyechany, a dzisiaj ocenimy naj- pięć najpopularniejszych serwerów Minecraft w Polsce. No, więc pierwszy serwer, no oczywiście i ja ocenię, tak. Pierwszy serwer anarchia kropka G G. No tak, powiem, mam naj, taki e, najpopularniejszy tryb, czyli Anarchia S M P oczywiście. No, box P V P fajne mają. One Block, nigdy tu nie grałem. I oczywiście Rust, który niedawno wystartował. Wejdźmy sobie na przykład na Anarchię. Co mogę powiedzieć? Aktualnie trwa event. Do tych eventów mogę się przyczepić, bo cały czas są takie same. Nie ma nowości w nich. No ale to jest moja decyzja, opinia. Co mogę powiedzieć? No, gram se. Na ich miejscu bym zrobił nową edycję, czyli Anarchia S M P dwa zero na przykład, gdzie będzie inny spawn i wszystko inne. No bo ludziom już ciężko zacząć, no nic, no fajnie wykonany, fajne komendy, wszystko super jest. Przejdźmy se do kolejnego trybu, czyli Box P V P. Tu też gram Box P V P, mi się tam podoba. No co mogę powiedzieć? Oprócz ludzi, którzy są C czterdzieści dwa, którzy zabijają wszystkich, to też nie mam do czego się przyczepić. No i oczywiście tu też eventy. Kity są prawidłowe. Przejdźmy na kolejny tryb ich, który jest One Block. Nigdy nie grałem. Tak na serio powiem, nigdy nie grałem tu. W ogóle w One Blocka nigdy nie grałem. O, nawet m-, mam, że zero przegrane. Nie wiem, co mogę wam powiedzieć o tym trybie. Nigdy tu nie grałem, ani nic. No raczej się wydaje być fajnym trybem. Dużo chyba osób na One Blocku gra. No osiemset, nawet git. I ostatni tryb został Rust. Ostatnio trochę grałem. Powiem tak, nie mój tryb, nie podoba mi się ten tryb. Wykonanie jest go super tego trybu, ale nie w moje style. Też nie mam do czego się tu przyczepić ani nic. No co, przejdziemy do setnej i wystawię ocenę. dziewięć na dziesięć. Kiedyś mogłem dać dziesięć na dziesięć, bo mega fajne, ale no już się powoli nudzi, nudzi ta anarchia. Na przykład Anarchia S M P, cały czas praktycznie te same eventy. No ja bym zrobił Anarchię S M P dwa zero, tak mówiąc. Pododawał jakieś fajne funkcje. Przejdźmy do kolejnego serwera, którym jest pik m c kropka p l. Chaos S M P. Pierwszy raz widzę taki tryb. One Block, mogę go porównać do Anarchii, Skygame. Znaczy lobby takie super. tysiąc czterysta osób tu gra. O co tu chodzi? Odbierzmy se kita. Strefa P V P przekroczona, uruchomia P V P. Ulepsz się, zbieraj przedmioty i walcz z innymi. Wow, wow.
Yy, Trochę głośno, nie powiem, że nie. Czy jest serwer pay to win? Zobaczmy, ry- nie rynek, tylko rangi. Sponsor. Bym nie powiedział, że to serwer pay to win. Ten spawn mi się trochę nie podoba, za dużo w nim się dzieje. Może ta choinka i to coś jest tutaj ładne, ale po tej drugiej stronie to tak. Przejdźmy do lobby. One Block ma update, bijmy. Zobacz, ile graczy? dwieście. Trochę inna mechanika jest w tej gry. Yy, zobaczmy, czy rangi są pay to win. Fly mi tu trochę. Możliwość latania pod komendą fly. To jest trochę pay to win. Przejdźmy do oceny głównej, bo ja nie mam tu nic do oceniania za bardzo. No co, lobby mi się podoba, jest git. Tryby git, no trochę słabsze jest od yy, Anarchii. I tutaj moja ocena będzie siedem i pół na dziesięć, bo fajny serwer. Trzecim serwerem jest minestar kropka p l, cztery tysiące osób, Chest P V P. Lubię ten tryb, tak samo jak Duels, Box P V P ocenimy, Gun Game, Lifestyle, S M P, Survival. A właśnie, jeśli chodzi o Survival, to możecie wbić na mój serwer Survival. E, Link macie w opisie. W sobotę piętnastego są beta testy. Nie wiem, czy już wrzuciłem to po beta testach, czy przed. A jak wrzuciłem to przed beta testami, to możecie jeszcze wbić i się załapać, bo trzeba stworzyć ticketa. No i napisać, że chcesz na beta testy wziąć udział. Limit jest miejsc dziesięć i chyba jeszcze trzy zostały. Lobby git nawet. Mały parkour taki. Sprawdźmy. Nie będę każdego trybu, bo to za długo mi zajmie. Środek mapy weźmy. A ja będę opadał se. Nie wiem, o co chodzi w tym trybie. Weźmy losowy teleport. Powinny być tu jakieś skrzynki lub coś tego typu. Tam jest skrzynka. Nie wiem, no. Git tryb. Ale trochę mi się nie podoba wykonanie tego trybu. Nie mówię, że jest złe, ale no takie nie podoba mi się. A każdy może mieć własne zdanie. Ale łatwe kille są chociaż. No i o co z tym chodzi, powiedzcie mi. Twórcy tego. O co chodzi z takim czymś? Bo ja naprawdę nie rozumiem. Dobra, przejdźmy do kolejnego trybu, który jest Duels. Mi najlepszy um, Duels, najlepsze wykonanie Clear M C. Tam naprawdę jest to, bo oni naprawdę umią robić te tryby. Weźmy se standard rankingowe.
Nie wiem, stestujmy jeszcze survivala. Zobaczmy, jak tu jest. O Boże, gammę se włączę, bo za ciemno jest dla mnie. Czekaj, co tu się dzieje? Git. No, kit gracz jest takie coś. Nagrodę se wpiszemy, bo darmowe klucze podobno. Za dużo osób nie gra na tym survivalu. Chyba im nie wyszedł. Nie wiem, co powiedzieć, tak cicho siedzę, bo nie wiem, co powiedzieć. Cena główna tego serwera to osiem na dziesięć dajmy. Oczywiście, jeśli nie zgadzasz się z moją opinią, to zapraszam w komentarze. Możesz napisać swoją opinię. Da, a my po prostu przejdźmy do kolejnego trybu, jakim jest kokscraft. Dobra, to tak, wejdźmy na Kokscrafta. Serwer Git, mega duży tryb, naprawdę mi się podoba. Chyba dwa filmy z niego były, naprawdę polecam. Nie będę wszystkiego testował, zagram se. No i ocenię po prostu, bo mi się naprawdę podoba. Wykonanie jest super tego serwera, nie mam ten... Technicy naprawdę dobrą robotę zrobili. Moim zdaniem dziewięć na dziesięć, mega fajne wykonanie. Grałem już na większości trybów i to tyle. I przejdźmy do ostatniego serwera na dziś, craft m c kropka p l. Nigdy tu nie grałem, jak widać. Chyba Zenciak ocenił ten jeden plus, mają dużo trybów. Ja lubię, jak mają dużo trybów. To to creative tryb. No, każdy ma creative, może sobie niszczyć. No i chyba to nie mają antycheata w takim razie. No, taki średni tryb. Idziemy dalej oceniać. Yy, już widzę jeden minus. Zalogowywanie się co chwilę. O, chest P V P se ocenimy. To jakiś.
A wykokseni. Ja sobie jeszcze chwilę popykam, a wy po prostu będziecie już widzieć przy ocenie głównej. Dobra, już jesteśmy. No i tak, pograłem sobie jeszcze chwilę na jednym trybie jeszcze. Nie nagrałem tego, bo po co? Minus za cały czas logowanie się, plus za dużo trybów. Nie moje gusta wpada ten. Moim zdaniem siedem na dziesięć oceniam ten serwer. I to już koniec odcinka na dzisiaj. Jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to zapraszam w komentarzach. No i co? Nara.